Halo, halo, siemaneczko, z tej strony Maniek Shorts. Słuchajcie, chciałbym Wam przedstawić taki króciutki instruktaż, jak zainstalować sobie polskiego pilota do gry EA WRC 24, EA Sports WRC 24. Słuchajcie, prosta sprawa. Pokażę to najszybciej, jak tylko będę mógł to zrobić, także na początek odpalamy sobie YouTube'a i wchodzimy sobie w YouTube'a i wpisujemy sobie na YouTubie, słuchajcie, polski pilot EA WRC. Coś takiego sobie wpisujemy, polski pilot EA WRC. I słuchajcie, jest tutaj stronka Projekt Sim Racing, bo to dzięki nim jest właśnie ten polski pilot, dzięki nim jest ta możliwość, także dziękuję bardzo. No i słuchajcie, wchodzimy sobie tutaj na filmik. Wchodzimy sobie na filmik i tutaj mamy taki link, gdzie jest właśnie ten plik do pobrania, czyli ten, który ja tutaj już pobrałem na pulpit. On jest zipem spakowany. Słuchajcie, klikamy sobie, ja tutaj im podziękowałem, zostawcie im łapkę w górę pod filmikiem. Zostawcie im tutaj łapkę w górę dla zasięgów i ja im tutaj napisałem komentarz, super robota, dziękuję, pozdro. Zostawcie też swój komentarz tutaj pod filmikiem dla chłopaków, bo fajną robotę zrobili. Także klikamy sobie w ten link i słuchajcie, odpala nam się stronka. I słuchajcie, tutaj jest do pobrania plik w tym miejscu, pobierz. Ja już go nie będę pobierał, bo już go pobrałem, więc ten zip tutaj cały, co widzicie, trzeba pobrać sobie na pulpit. Więc ja już go pobrałem, on wygląda tak po pobraniu, jak go otworzycie, jest plik WRC, instrukcja. Co jest w instrukcji napisane? W aplikacji Steam kliknij prawym przyciskiem myszy na EA Sport WRC. Ja wam tego wszystkiego nie będę, słuchajcie, czytał, bo ja wam to po prostu pokażę, co trzeba zrobić. Jak ktoś ma ochotę, to sobie poczyta albo zrobi tak jak ja i będzie miał dwa razy szybciej. Słuchajcie, zostawiam otwarte już ten plik, gdzie wam się pobrał. Otworzyłem sobie to okno. I teraz co? Ważna sprawa, jak już pobraliśmy ten plik, który zawiera właśnie polskiego pilota, wchodzimy sobie na Steama, bo to działa tylko i wyłącznie ze Steamem i działa to tylko i wyłącznie na PC-cie. Nie działa to niestety na żadnej konsoli jak na razie. Wchodzicie sobie na Steama, odpalacie Steama i macie katalog z grą EA WRC, EA Sports WRC. Klikacie sobie tutaj prawym przyciskiem myszy i wchodzicie sobie, słuchajcie, na początku właściwości. Pierwsze co, wchodzicie w właściwości i będziecie musieli dodać coś takiego. Myślnik file open log. Gdzie to znaleźć? Możecie to wpisać ręcznie, a ja zrobiłem to sobie, słuchajcie, w taki sposób, że wszedłem sobie w instrukcję i w instrukcji jest podane tutaj, widzicie, Bez oczywiście tutaj cudzysłowiu, tylko wklejacie sobie, dajecie kopiuj. Możecie, mówię tak, mówię, możecie wpisać ręcznie, jak ktoś ma ochotę.
Teraz najtrudniejszy nasz układ, tak?
I
Pamiętacie o tym?
co tu mi się włączyło? Jakaś głupota mi się włączyła, dobra, nikt tego nie widział. Nie chce mi się tego usuwać i nagrywać jeszcze raz, sorry. <laughs> I słuchajcie, wklejacie sobie to tutaj. Ctrl V, macie ten plik i tutaj już nic nie robicie, zamykacie po prostu od razu w ogólnych, zamykacie to i później wchodzicie jeszcze raz w EA Sports WRC i tym razem wchodzicie tutaj w zarządzaj. Wchodzicie w zarządzaj i tutaj wchodzicie na przeglądaj pliki lokalne. Przeglądaj pliki lokalne i otworzy Wam się tutaj, słuchajcie, katalog z grą EA WRC, już ten prawdziwy. Także po prawej stronie mam plik Steam Apps, Common i EA Sports WRC, czyli to, gdzie będę musiał zamienić ten plik. A po lewej stronie mam plik, słuchajcie, od Project Sim Racing. I co teraz robię? Zaznaczam sobie ten plik tutaj od Project Sim Racing, daję kopiuj i wklejam sobie, słuchajcie, w to miejsce, ale ja już nie muszę tego robić, bo już wkleiłem, ale zrobię jeszcze raz. Zamień pliki w tym miejscu docelowym. Oczywiście tak, dajecie, wszystkie pliki się zamieniają i słuchajcie, to jest tyle. To jest tyle roboty. Zamykacie wszystko, nic już więcej nie robicie. Odpalacie sobie grę. Ja mam w tej chwili założoną kierownicę od McLarena GT3. Nie chce mi się zmieniać już na kierownicę WRC, więc pojadę na tej kierownicy, żeby wam tylko pokazać. Od razu wyświetli się wam project simracing.pl. Tutaj zobaczcie, jak się gra odpala, to odpala się już informacja, że już jest coś zmodowane, zrobione, czyli już mamy polskiego pilota. Odpalę wam, żeby wam tylko pokazać cokolwiek na chwileczkę, tylko przejadę, że wszystko działa.
EA Sports. It's in the game.
Zobaczycie, że to wszystko działa. Ja też jeszcze nie miałem okazji dużo pojeździć, dopiero wczoraj to wgrałem, a jeszcze w WRC nie jeździłem. Sprawdziłem tylko, czy działa, więc będę testował za niedługo. No i już wam pokazuję. Nie chcę kalibrować kierownicy GT3, bo mam <laughs> WRC kierownicę już skalibrowaną tutaj pod grę. I już odpalę cokolwiek, nie wiem, jakiś nawet time trial. Obojętnie co, nie wiem, cokolwiek po prostu, żebyście zobaczyli, że jest polski pilot. Cyk.
I mamy już od razu. Dajemy start. Szybciutko, jak najszybciej chcę to zrobić, żeby wam tylko pokazać, że działa. I lecimy. Ja jadę na kierownicy GT3, także proszę ode mnie nie wymagać, tylko
5, 4, 3, 2, 1. Start 170. Szczyt i 7 prawy. Przez hopkę 80. Podbija i szczyt 150. Zwolnij. Szczyt i 5 prawy krótki do 3 lewy ostry 140. 5 lewy ciąć. I 4 prawy krótki 120. 7 lewy. I wcześnie 7 prawy przez szczyt 200.
jak widzicie, ładnie czyta wszystko.
Zwolnij 5 prawy 70, 4 prawy późny, dłuższy, ciąć, do szczytu, do 5 lewy, długi, 40. Szczyt lewą, 100. 7 prawy, do 6 lewy, do 5 prawy przez szczyt, otwiera, 70, mały szczyt.
Dobra. Także słuchajcie, tyle prezentacji. Jak widzicie, wszystko działa i działa to naprawdę dobrze. Także chłopaki zrobili niesamowitą robotę. No nic, tylko im podziękować. Mam nadzieję, że jeszcze spolszczą grę i mam nadzieję, że zaczną robić jeszcze więcej w tej grze. Jeżeli im się udało coś takiego zrobić, to może im się uda zrobić jeszcze więcej i będziemy mieć naprawdę świetną zabawę. Także słuchajcie, ślicznie Wam dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że wgracie sobie polskiego pilota i będzie fajnie. Oczywiście zapraszam na moje live streamy, Maniek Shorts na YouTubie. Zapraszam na mój kanał i co? No i w sumie tyle. Także bardzo, bardzo dziękuję.
Siemaneczko, witam serdecznie wszystkich na kanale Maniek Shorts.
Także pozdrawiam i zostawcie łapkę pod filmikiem, jak możecie, jeżeli Wam się podobał, i przede wszystkim zostawcie łapkę chłopakom, którzy stworzyli ten plik, żebyśmy mogli mieć polskiego pilota w EA WRC. Pozdrawiam. Na razie. Hej.